Rewelacyjnie sprzedający się w całej Europie szwajcarski D J Remadi z Manuelem, których zobaczycie już niebawem na żywo w Energy dwa tysiące.
It's the way we are.
Ogromna popularność sprawiła, że Amerykanie z Ultra Records podpisali z nimi lukratywny kontrakt, który na pewno przełoży się na hity, które będziemy mogli słuchać godzinami.
Still
Posłuchajcie The Way We Are i wszystko będzie jasne.
it's the way we
Teraz z tego miejsca zapraszam serdecznie do Energy dwa tysiące na niesamowite show na żywo tych artystów.
still know.
W Katowicach zobaczymy ich trzeciego lutego, a w Przytkowicach siedemnastego lutego.
This is what we are.
Obecność obowiązkowa. Show, jakiego nie widział świat, tylko w Energy dwa tysiące, w Przytkowicach i w Katowicach. Bądźcie razem z nami.
It's the way we are, take a closer look. It's the way we move like you know you should. It's the way we are, take a closer look. It's the way we move, don't you know you should? And these are the best days of your life. Never say never, say goodbye. Always believe in what you do, in what you do.
Energy dwa tysiące. Gwarancja bezpiecznej i udanej zabawy.
It's the way we are. Take a little closer look, still no superstar. This is what we are and what we need, and what we, and what we still know. It's the way we are, take a closer look. It's the way we move like you know you should. It's the way we are, take a closer look. It's the way we move, don't you know you should? It's the way we are.